Myślenice iTV. Wasza telewizja internetowa.
Rusza kolejny etap prac związanych z realizacją projektu Czysta Woda dla Krakowa w Myślenicach. Tym razem będzie to budowa i przebudowa kanalizacji sanitarnej i wodociągowej w mieście Myślenice. Z pytaniem o harmonogram prac i związanych z tym zmian w organizacji ruchu zwracamy się do kierownik jednostki realizującej projekt Czysta Woda dla Krakowa, pani Edyty Podmokły. Pani Edyto, proszę powiedzieć, od czego zaczną się te prace?
Ruszamy na skrzyżowaniu ulicy Żeromskiego i ulicy Słowackiego z budową separatora. Nie spowoduje to jeszcze utrudnień w ruchu, natomiast utrudnienia zapowiadamy od 14 lipca, to jest od poniedziałku. Będziemy startować na ulicy Reja, na ulicy Kazimierza Wielkiego od strony ronda imienia Chorobika w stronę wiaduktu na Zakopiance, na ulicy Słowackiego właśnie od tej wysepki w stronę ulicy Gałczyńskiego, na ulicy Piłsudskiego od skrzyżowania z ulicą Mickiewicza, na ulicy Solskiego, na ulicy Mickiewicza właśnie, na ulicy Sobieskiego.
Zakres prac jest dość szeroki, dość duży, bo mówimy tutaj o sieci wodociągowej, o kanalizacji sanitarnej, o kanalizacji opadowej. W związku z tym będą poważne zmiany w organizacji ruchu w centrum Myślenic. W jaki sposób będą prowadzone prace i jak będzie właśnie ta organizacja ruchu tutaj wyglądała?
Przewidujemy według zmian organizacji ruchu, którą przedłożyli do nas wykonawcy, zamknięcie ulicy Słowackiego, tak jak mówiłam, na odcinku od skrzyżowania z Żeromskiego do Gałczyńskiego i ruch będzie jakby ulicą Słowackiego po drugiej stronie Bysinki dwukierunkowy. Natomiast na pozostałych ulicach ruch będą utrudnienia, ruch będzie wahadłowy.
Jeśli chodzi o pracę w centrum Myślenic, jak długo potrwają te prace?
Prace przewidujemy zakończyć z końcem wakacji, czyli 31 sierpnia. Niemniej jednak mogą wystąpić różne kolizje, które przy takich pracach występują, więc ten czas jest planowany, natomiast na bieżąco będziemy informować przez właśnie telewizję internetową, przez stronę internetową, przez Gazetę Myślenicką o tym, jak wygląda postęp prac i czy trzymamy się harmonogramu.
Skąd wzięła się konieczność realizacji tej inwestycji?
Jeśli chodzi o sieć wodociągową, zgłoszone mieliśmy miejsca, gdzie występują największe ilości awarii przez Miejski Zakład Wodociągów i Kanalizacji. Te miejsca zostały zinwentaryzowane, wyznaczone ulice i zakres wymiany tego wodociągu, bo po mieście mamy jakby wymianę tego wodociągu. Natomiast jeśli chodzi o sieć kanalizacji opadowej i sanitarnej, w dużej części jest to rozdzielenie kanalizacji sanitarnej od opadowej, to jest właśnie na ulicy Piłsudskiego, Gałczyńskiego i Słowackiego.
I budowa zupełnie nowych kanałów opadowych. Natomiast kanalizacja sanitarna na ulicach Asnyka, Sobieskiego, Dąbrowskiego, Bergela, Daszyńskiego to są te miejsca, gdzie jeszcze kanalizacji nie było w mieście, no i po prostu uzupełniamy te braki.
Centrum Myślenic, tak jak Pani powiedziała, do końca wakacji, ale cały projekt przewidujecie do końca listopada. Na jakich terenach jeszcze będziecie później po wakacjach pracować?
No przede wszystkim jest to osiedle Tysiąclecia, jest to ulica 3 Maja, ulica Średniawskiego, jest to ulica Kraszewskiego, ulica Drogowców, na Zarabiu ulica Piłsudskiego, Parkowa i Zdrojowa, no i tutaj jeszcze w centrum Żwirki i Wigury, Jagiellońska.
Kanalizacja sanitarna, kanalizacja opadowa i sieć wodociągowa prowadzona przez jednostkę to jest jedna rzecz, ale nie będzie to w pełni funkcjonować, jeśli mieszkańcy będą mieli stare przyłącza do swoich gospodarstw domowych. Co w takim przypadku, aby to było spójne, należy zrobić?
Zachęcamy mieszkańców do tego, aby w momencie, kiedy będziemy wykonywać przepięcie przyłącza wodociągowego, wykonali sobie na nowo przyłącz wodociągowy do swojej posesji. Związane jest to z tym, że te przyłącza na terenie centrum miasta są już stare i one mają powiedzmy te kilkadziesiąt lat już, więc istnieje obawa, że przy odkopaniu będzie już niestety awaryjność tego przyłącza. Jest to, tak jak mówię, dotyczy to starego z centrum miasta. Jeśli chodzi o przyłącza wodociągowe, to firmy, które będą na terenie miasta wykonywać modernizację i budowę tej nowej sieci wodociągowej, są po rozmowach z nami, więc one wyrażają jakby chęć i gotowość do tego, aby takie przyłącza wykonywać.
Przypomnijmy, że prace budowlane w centrum Myślenic ruszają już 10 lipca. Większość tych prac natomiast od 14 lipca, od poniedziałku. O dalszych etapach prac budowlanych i kolejnych zmianach w organizacji ruchu z tym związanych będziemy Państwa na bieżąco informować mniej więcej w odstępie tygodniowym.